Hej, ja jestem Pietrex, a dziś przedstawię moją teorię o tym, dlaczego Lloyd nie używa już mocy czterech ninja. Otóż wracając do sezonu drugiego, kiedy Lloyd i reszta ninja byli w świątyni światła, Lloyd uderzył w instrument pokoju, czyli dzwon. Wtedy można by powiedzieć, że rozpoczął się rytuał, po którym Lloyd otrzymał dostęp do złotej mocy. Przed tym wydarzeniem Lloyd używał mocy ninja w różnych sytuacjach, nawet już w pierwszych odcinkach drugiego sezonu. I dlaczego teraz już tego nie robi? Myślę, że stracił taką możliwość już w sezonie drugim. Wiadomym jest, że w normalnych okolicznościach nikt nie może mieć więcej niż jednej mocy żywiołu. Lloyd miał więcej ze względu na przepowiednie. To był wyjątek. Moim zdaniem ważnym było to, że Lloyd posiadał te cztery moce ninja w sobie, ponieważ po uderzeniu w dzwon te moce połączyły się w złotą moc ze względu na to, że są to podstawowe żywioły stworzenia. Wydaje mi się, że podczas tego rytuału ninja mieli inną rolę. Myślę, że ninja nie oddali Lloydowi wtedy swoich mocy, bo już je posiadał i były to wtedy jego moce. Poza tym w trzecim sezonie, kiedy Lloyd wyzbył się złotej mocy, to widać, jak do ninja od Lloyda lecą cztery promienie mocy żywiołów. A podczas rytuału czegoś takiego nie było, więc myślę, że ninja służyli bardziej jako klucz potrzebny do rozpoczęcia rytuału i bez nich uderzenie w dzwon nic by nie dało. Podczas rytuału ninja otrzymali ostrza żywiołów, które były kluczem do mecha pierwszego mistrza spinjitzu. Ale jeśli pamiętacie, to kiedy Lloyd lewitował w świetle dzwonu, to ninja skierowali te ostrza żywiołów Lloyda i wystrzelili w niego promień mocy żywiołu. Może te ostrza nie tylko były kluczem do mecha, ale również kluczem do złotej mocy Lloyda. Podsumowując, uważam, że Lloyd nie używa mocy ninja, bo nie ma już do nich dostępu, ponieważ te moce, które posiadał, przeobraziły się w złotą moc, a gdy z niej zrezygnował i zmienił tę energię w boosta dla ninja, by oni mieli dostęp do swoich mocy, to stracił złotą moc. Ale czy na zawsze? Cóż, nie wiemy, co by się stało, gdyby użyć pucharu z turnieju źródeł. Gdyby tak pochłonąć moce czterech ninja i oddać je Lloydowi i znowu udać się do świątyni świata i przy okazji odnaleźć te ostrza żywiołów, ciekawe, czy w takiej sytuacji Lloyd by odzyskał złotą moc. Myślę, że ważne jest to, żeby Lloyd posiadał te cztery moce żywiołów w sobie. Cóż, może jest inny sposób, by Lloyd znów zdobył złotą moc. Może się kiedyś przekonamy. Może być też tak, że ten rytuał był najzwyczajniej jednorazowy i może też nigdy jej nie odzyska. Albo właśnie w inny sposób. Jeszcze na koniec chciałem podziękować Cezaremu Baryce. Pomógł w tworzeniu teorii, dodając od siebie ciekawy pomysł związany z rolą ostrzy żywiołów w rytuale. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w następnych odcinkach, na razie i cześć. Hej!